Witam w kolejnym odcinku z G T A pięć na moim kanale, a dzisiaj za pomocą modyfikacji ulepszymy zwyczajne pojazdy w niezwykły sposób. Czy nam się to uda? Jak nam to wyjdzie? Przekonacie się w dzisiejszym filmie, dlatego już bez zbędnego przedłużania lećmy z tym tematem. No więc jesteśmy już w grze i za nami znajduje się pierwszy pojazd, który sobie ulepszymy, a dokładniej będzie to ulepszenie i połączenie z pewną inną rzeczą, z pewnym innym pojazdem, jakim przekonacie się już za chwilę. Jak widzicie, jest tutaj stara łódka, stara motorówka, Rufus, i za chwilę będzie nowiutka, zresztą przekonacie się sami, a połączymy ją nie z koszem na śmieci, który tutaj stoi, tylko właśnie z tym oto buggy. Jest to nówka sztuka i myślę, że to będzie dość ciekawe połączenie. Łódź lądowo pływająca, standardowe jej wykorzystanie oraz na lądzie. To może być coś ciekawego, ale jeżeli chcecie więcej takich odcinków, odcinków na modach, to nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, a jak łapa już jest strzelona, to oczywiście biegniemy, ponieważ takie połączenie już dokonałem i czeka na nas na plaży, więc po prostu tam lećmy. I oczywiście, jeżeli bijecie mnóstwo łapek w górę, to będzie więcej odcinków tego typu. Zobaczcie, jak nam wyszło to połączenie. Tu mamy naszą motorówkę, która trochę się skurczyła, jest ulepszona, odnowiona i wygląda to naprawdę dobrze. Ludzie sobie tu chillują i wygląda to naprawdę klimatycznie. Jest to pewne nawiązanie do kreskówki, czy tam bajki, zwał jak zwał. I teraz macie zadanie, napiszcie w komentarzach, jak myślicie, do jakiej to jest kreskówki. No to jest banalne pytanie, dlatego piszcie w komentarzach. I my oczywiście teraz zajmujemy się testowaniem tego maleństwa. Felgi mi się podobają, ale dobra, zobaczmy, jak będzie wyglądało wsiadanie. Wsiadanie wygląda nawet fajnie. Dobra, mamy założony kask, bardzo dobrze. Koła normalnie się tutaj kręcą. Oj, sorry ludzisko. Ale wystartowaliśmy, co jest grane? Ale to jest potężne, co jest grane, zobaczcie, tym się chce z nami klepać, a my lecimy bokiem normalnie na dwóch kołach. Nie no, ej, to jest potężny pojazd, to jest naprawdę potężny pojazd i nie wiem, czy będziemy mogli go tak łatwo przebić w dzisiejszym odcinku, bo to jest dopiero start tego filmu. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Nie no, jest potężnie, ale na lądzie spisuje się bardzo dobrze. E, tylko za chwilę wjedziemy do wody. Jednak chciałem jeszcze przekonać się, jak na przykład offroadowo sobie daje radę. Daje sobie radę naprawdę dobrze, bo pamiętajcie, że połączyliśmy to e, właśnie z takim oto buggy. I zobaczcie, z tych dwóch pojazdów otrzymaliśmy jeden. I szczerze, warto było, ale oczywiście przekonajmy się, jak to będzie z wodą, czy w ogóle uda nam się Wjechać do wody? Normalnie drive mistrz, jakby to Kali powiedział, ale dobra. E, wlatujemy do wody i płyniemy normalnie, patrzcie, co jest grane! Pff, nie no, ten pojazd jest mocarny, <laughs> popatrzcie w ogóle, jak moja postać wygląda komicznie. Ej, nie no, to jest mocarny pojazd i szczerze, no myślę, że się zgodzicie ze mną, że dajemy tutaj pięć gwiazdek, bo to jest coś epickiego. Pierwszy pojazd naprawdę podniósł poprzeczkę wysoko, ale my lecimy po kolejny i nasz kolejny zwyczajny pojazd znajduje się w fabryce Cluckin' Bella. Jesteśmy oczywiście teraz pod nią, musimy jednak wejść do środka, chociaż tutaj jest pełno pracowników, więc miejmy nadzieję, że się do nas nie przysapią, nie przyczepią się o to, że tutaj wchodzimy. Witam serdecznie, ja tutaj do pracy. Okej, oni na przerwie, nie zwrócili na nas uwagi, więc jest dobrze, dlatego wchodzimy do środka i niestety nie ma tutaj wózka widłowego, a tutaj jest szef, więc lepiej uważajmy, żeby się nami nie zainteresowali. I bez kitu, tutaj powinien stać wózek widłowy i niestety się nie zrespił. Zrespił się tutaj, jak widzicie, mały wózeczek, ale ja potrzebuję wózek widłowy, nie taki ani taki, no co jest grane? Ja potrzebuję duży i kurde, tutaj są ludzie, pracownicy, ale miejmy nadzieję, że nie zwrócą na nas uwagi. Witam serdecznie, panowie, inspekcja. Okej. Ale tu jest ich dużo, więc miejmy nadzieję, że naprawdę się do nas nie przysapią, a my szukamy dalej e, wózka widłowego. Okej, witam serdecznie. Inspekcja sanitarna. Dobra, tutaj jest wózek, ale ten ręczny. A gdzie jest widłowy? No powinien być w magazynie. Jeżeli go tutaj nie będzie, to będzie naprawdę lipa. Ale dobra, lecimy dalej i naprawdę jestem ciekaw tego, co nam dzisiaj wyjdzie. I wy naprawdę oglądajcie ten film do końca, bo będzie się działo i koniecznie pod koniec wybierzcie swój ulubiony pojazd, żeby nie zawiadomił policji, co jest grane? No nie, no typ mnie normalnie tutaj bije. Dobra, typie. Inspektorat sanitarny bijesz, <laughs> leżeć. Co jest? No dlaczego on nie pada? Dobra, mamy to. Szybko spadajmy stąd, zanim ktoś się nami nie zainteresuje. To jest pełno tych wózków widłowych, ale weźmy ten najbliżej wyjazdu i wyjeżdżajmy stąd. Po prostu jedźmy tak szybko, jak się da. Jazda, jazda, jazda. Dobra, podnieśmy sobie z przodu, żeby się nic nie stało. Na szczęście pociąg nie jedzie, więc my uciekamy. Nasz wózek jest już ulepszony i jest dokładnie przed nami. Pewnie zastanawiacie się, co ja tu zrobiłem, bo wygląda zupełnie standardowo. Oprócz tego, że zostały zmienione jego kolory oraz felgi, to oprócz tego mamy zmieniony silnik. Zobaczcie, jak on wygląda. Wygląda naprawdę potężnie i zobaczycie, co to potrafi. Zobaczcie te wydechy. Nie dość, że tutaj ma wydech, to jeszcze tutaj ma dwa małe, więc wygląda to naprawdę komicznie, ale popatrzcie, co to maleństwo teraz potrafi. Tym to można pracować, tym to naprawdę szybko można pracować. Patrzcie, co jest grane, wow, wow, wow. No nie, to jest zbyt potężne. Teraz to to już zupełnie żyje swoim życiem. Oczywiście standardowo możemy podnosić ładunki, możemy nim przewozić wszystko, ale patrzcie, jak to zapierdziela. My zapierdzielamy szybciej niż jakiekolwiek super samochody i pasy. A nasz wózek jedzie dalej. On żyje teraz zupełnie swoim życiem. Ludzie nie są na to gotowi w G T A pięć, żeby takim wózkiem widłowym, takimi pojazdami śmigać. Nie no, to jest coś mocnego i oczywiście nie mylicie się, również ten pojazd oceniam na pięć gwiazdek i jedziemy dalej. Przenieśliśmy się w kolejne miejsce, jednak zanim przejdziemy do ulepszenia naszego kolejnego pojazdu, to pokażę wam pewien detal, którego nie zauważyłem poprzednio, a dokładniej chodzi mi o nalepki na wózku widłowym. Zobaczcie, że mamy nalepkę na przykład może zginąć, czy masz zapięte pasy, nie bierz pasażerów i tutaj także jest, żeby nie podnosić nikogo, bo możesz zginąć. Okej. Okay. Ciekawe, ale zostawiamy tutaj pracownikowi ten wózek, mam nadzieję, że będzie służył, a my przechodzimy do kolejnego pojazdu i tutaj również będzie połączenie. Połączenie Marshalla, czyli Monster Trucka z czymś nietypowym, czymś, czego na pewno się nie spodziewacie i jestem tego pewien, że was zaskoczę, ale dobra, Marshall wygląda już mocno, zobaczcie, jak on jest tuningowany, ale przejdziemy teraz do naszego drugiego pojazdu, z którym go połączymy. Już pewnie trochę się domyślacie, co to będzie. I nie, nie będzie to wagon kolejowy, nie będzie to żaden kontener ani cysterna, tylko będzie to pociąg. Pociąg, który tutaj mamy. Połączymy te dwa oto pojazdy w jeden i pewnie zastanawiacie się, jak to będzie wyglądało i czy to w ogóle ma prawo istnieć. Oczywiście, że ma, dlatego to, co teraz zrobiłem z tym pociągiem i Monster Truckiem, po prostu rozwala łeb. Jest to coś epickiego i dwa pierwsze pojazdy to było przy tym nic tak naprawdę, więc przekonajcie się teraz sami i zobaczcie, jak to wygląda. To jest ogromny pociągo Monster Truck. Wygląda to naprawdę mocno. Zobaczcie, ile to ma silników. Władowałem tutaj wszystkie możliwe upgrade'y. Chromowane zawieszenie, góra żółta nawiązująca do pociągu i wygląda to naprawdę mocno.
Nie no, to jest przemocarny pojazd. W ogóle zobaczcie, że to jest ogromne. To teraz nie będzie jeździło jednym torem, tylko dwoma. Zresztą to będzie jeździło własnymi torami, bo nie musimy jeździć tylko po torach, tylko możemy jeździć normalnie po centrum, co za chwilę przetestujemy i zobaczycie, jak to będzie wyglądało, ale to będzie coś naprawdę mocnego. Zobaczcie ten spód, te ogromne silniki. Nie no, to zawieszenie robi robotę, robi robotę. Ale teraz wsiądźmy już do środka, nie napawajmy się tym z zewnątrz, tylko wsiadajmy. Okej, wrzuciło nas już do środka, zapnijmy pasy, bo się przydają. I co? Ruszamy, klakson jest. E, a my gdzie siedzimy? Siedzimy normalnie tutaj w kokpicie, więc idealnie. Zobaczcie, kokpit też ulepszony. E, tutaj zielone, limonkowe zabezpieczenia i pełno lamp. Co jest grane? Możemy je zapalać. Nie no, to robi robotę, ale pewnie jesteście ciekawi, jak to jeździ, więc trzy, dwa, jeden, lecimy, lecimy z tematem. Ej, nie no, to jest za mocne. To jest naprawdę coś epickiego, jak mówiłem. Lecimy na drogę. Już nie będziemy jeździli tylko torami. Tylko pytanie, czy ja przejadę pod mostem? Nie przejadę. Chociaż my nie przejedziemy, oczywiście, że przejedziemy. Jazda, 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 jazda. No to chyba nie przejechałem. Przeliczyłem swoje możliwości. Takie ograniczenia dla nas to nic. Zjechaliśmy z torów na własne tory i zobaczcie, co możemy tutaj robić. Przejeżdżamy po wszystkich pojazdach i nic nam się nie stanie. Nie no, po prostu jesteśmy tym nie do pokonania. O kurde, jak to lata w ogóle, to jest tak ogromne. Niesamowicie, że zahaczamy o wszystko, co jest na naszej drodze. Mosty mogą stanowić dla nas pewne utrudnienie, bo zobaczcie, że jesteśmy rzeczywiście za wysocy na to. Jesteśmy największym pojazdem lądowym, pojazdem jeżdżącym, jaki tylko możemy mieć w grze, więc no nie dziwmy się. Wsteczny to ma naprawdę słaby, ale przelećmy jeszcze przez główną drogę centrum Los Santos. No ludzie w szoku totalnym, ale my je lecimy, lecimy po ich furach. Szkoda, że to nie niszczy tak jak wywrotka, no to jest jedyny minus, bo tak to przelatujemy i nie mam takiego fanu aż jak wywrotką, ale dobra, lecimy. Polećmy górą, w ogóle zobaczmy, czy się zmieścimy. Zahaczamy o wszystkie możliwe sygnalizacje i tak dalej. O nie! Żebyśmy nie spadli! Co jest grane? Driftujemy na barierkach. A powiem wam, że na wsi by się jeździło mimo co lepiej, tak mi się wydaje. E, szkoda jest właśnie, że te pojazdy nie wybuchają pod nami. E, to jest jedyny minus, ale szczerze myślę, że zasłużył również na pięć gwiazdek, no bo jakbym mógł inaczej ocenić tak epicki pojazd. Zresztą zobaczcie, jedziemy normalnie na dzielnie i bujamy się. Lowrider Challenge. Witam serdecznie, normalnie hydraulika.
Tutaj jest, więc jak najbardziej ta ocena jest. Myślę, że ten pojazd jest idealnym pojazdem na zakończenie tego odcinka, więc mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby strzelić łapeczki w górę. Również zapraszam was do innych filmów na moim kanale, a jak na razie ja się z wami żegnam. Nara!